Witam serdecznie, Bartek Dera z tej strony, usługi informatyczne i szkolenia. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać taką funkcję, a program właściwie, który umożliwia uruchamianie aplikacji, które mamy na Androidzie w telefonie, na komputerze. Nazywa się ten program BlueStacks. Jest to taki emulator, czyli umożliwiający uruchamianie aplikacji innego systemu na innym systemie. Czyli pokażę Wam tylko, jak, jak go ściągnąć. Wchodzimy sobie tutaj na Google. Google uruchamiamy. Wpisujemy BlueStacks, Enter i tu mamy drugi link. Wybieramy go. To jest pokazane głównie gry, ponieważ no, można używać tej aplikacji jako emulatora gier, które mamy na komórce. Te same gry możemy sobie zainstalować na komputerze w tym emulatorze i grać w takie gry na pełnym ekranie dużym, a nie na małym telefoniku. Dlatego jakby tu jest pokazane bardziej nakierunkowane to jest na gry, natomiast można tu uruchamiać różne aplikacje, wszystkie, które mamy na Androidzie w telefonie, te same możemy zainstalować na komputerze. Tu klikamy na pobierz BlueStacks, instalujemy, no i właściwie to wszystko się uruchamia automatycznie, później ustawienia są domyślne, takie, które mają być. Jedna taka, jedna taka ważna rzecz, tylko na starszych komputerach trzeba jeszcze w BIOSie niekiedy ustawić wirtualizację. To jeżeli będziecie chcieli, to dajcie znać w komentarzach, pokażę Wam w następnej lekcji, yy, którejś z następnych, jak ustawić taką wirtualizację w BIOSie. No i to tak jakby ta aplikacja tak to wygląda, pokażę, jak ona wygląda od wewnątrz. Uruchamia się normalnie tutaj ta aplikacja. Na starszych komputerach może to potrwać trochę dłużej, ponieważ to dosyć wymaga systemu, więcej ramu i, i lepszego procesora, ale w obecnych komputerach to powinno wszystko działać. Nawet trochę w starszych również, bo kiedyś testowałem to na starszym komputerze i również mi to działało. No i tutaj mamy, na przykład wpisujemy w tym miejscu tutaj szukaj gier i aplikacji, wpisujemy sklep Play. Tutaj mamy szukaj w sklepie Play, nadłuszamy to. I tutaj mamy normalnie wszystkie te aplikacje, które chcemy. Na przykład weźmy sobie taką aplikację Samsung Health, na przykład to jest aplikacja do y, ćwiczeń fizycznych w komórce, pewnie każdy ją, no, czy dużo ludzi ją zna. No i tutaj robimy zainstaluj, po prostu się instaluje w tej aplikacji. Możemy sobie powiększyć na cały ekran, oczywiście. Wszystko to podobnie wygląda jak w komórce po prostu, więc tutaj nie ma żadnych y, filozofii i większych problemów. Tak po prostu można sobie wygodniej używać aplikacji na pełnym ekranie na, na, w, w laptopie to, co mamy w komórce. Jeżeli mamy jakieś konta zakładane do aplik- w aplikacji zalogowane, gdzieś jesteśmy, to samo możemy się tu zalogować w tym miejscu i będziemy mieli to samo podgląd, synchronizację jakby tego, co mamy na komórce, w laptopie będziemy mieli to samo, te same dane. Ok. No, no to myślę, że na dzisiaj by było to wszystko. Jeżeli Wam się podobało, lajkujcie ten link, ten, lajkujcie ten, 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 ten filmik. Możecie też zasubskrybować moje, mój kanał. Więc tutaj śmiało zapraszam na mój kanał yy, i, i, i można sobie oglądać pozostałe tutaj informatyczne porady. Możecie też subskrybować, lajkować. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta aplikacja. Nie każdy o niej wie, że taka aplikacja istnieje, która, która umożliwia zainstalowanie wszystkiego, co mamy w komórce, na komputerze. No ale dlatego Wam pokazuję tą lekcję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki, cześć, trzymajcie się, hej.